Beata, wstawaj, rzecz, bo Wigilia jest. No co, no to ci się trzeba wyrobić. Spać to ty będziesz na pasterce. No co, no teraz muszę paznokcie pomalować, bo potem nie będę miała czasu. Najwyżej jak będę mieszała sałatkę, to mi lakier odpryśnie, no i trudno. No, no dobra, Beata, jako tako bierz walizkę, trzeba sztućce wypolerować. No w Pawlaczu jest dobra, ja przyniosę. O! Ech. No, o masz, poturbowały się. No jak ty żeś się w zeszłym roku położyła? Beata, stół żeś przetrzeć, bo trzeba obrusy położyć. No a mówiłam ci, Gośka w końcu przyjdzie na święta, no. Udało jej się wziąć wolne, no. Ach, ale mam nadzieję, że z tym swoim gachem nie przyjedzie, przecież mu tak źle z oczu patrzy. A no wiesz, to taki typ spod ciemnej gwiazdy. O masz, a co te talerze takie niedomyte? A dobra, powiemy, że to wzorek. Masz serwetki poskładaj. No ale równo, no przecież jak Gośka zrobi zdjęcia i wyśle koleżankom, to będzie wstyd. No, srebra rodowe przyjrzały. Dobra, opłatek jest, weź jeszcze trochę sianka pod obrus daj. Ozdoby niesiesz, no pewnie stawiaj świecznik, proszę ba- Boże, Beata! No daj spokój, no Beata, przecież to nie są te święta. Och, baranek na obrusie, wybacz Jezusie. O masz, no nie mają kiedy dzwonić z tymi życzeniami, to pewnie ta Jaćka, wiesz, ta flądra jedna. No cześć, cześć, o Jadzia, no tak, żem czuła, że to ty, no. Tak, dla ciebie też zdrowia, zdrowia, no bo to zdrowie to jednak najważniejsze. No, tak, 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 no. No, ucałuj tam wszystkim, no. No dobra, kończę, bo tonę w robocie, no, no. Ech, co ona nie wie, że święta są. No dobra, Beata, to ja ten jeden chleb skroję, no bo trzy się jeszcze rozmrażają. No Beata, no nie rusz, no to na święta. No jeszcze nie starczy. No daj spokój, jaki słaby gaz, no wszyscy pewnie gotują teraz. A faktycznie, to jest płyta tektoniczna, to na prąd. No patrz, ile to prądu teraz zeżerają. No w takim tempie to się te ryby do Sylwestra nie zdążą nasmażyć. Beata, postaw rzeczką pod suszu na stole. Na co znowu? Ja wszystko ja mam sama robić na te święta? Oczywiście, wszyscy przyjdą na gotowe, bo ja nie mam co robić, tylko ja mam pięćdziesiąt rąk i pięćdziesiąt nóg, ja mam o. Joj, żebym se prawie papilotem, proszę ja cię, oko wydłubała. Było w telewizji, że pięć trzecich ludności się denerwuje w Wigilię. Ja idę teraz do łazienki, muszę się wyszykować, proszę ja ciebie. Rączki ci nie zabolą, jak trochę więcej pomożesz niż zawsze. No Beatko, wyprasować ci coś? Co? No co, no w końcu święta. A co tak śmier... No chyba, żeś pierogów nie przypaliła. Zmniejszysz ten ogień, ten prąd. Dobra, ty się dziś przebierz, a ja się zajmę kuchnią. Tylko fartuch ubiorę, no bo szkoda sukienki. Tak, tak, Teresko, no my już smażymy, no. No nie wiem, no o której chcecie, ale nie przed szesnastą i nie po siedemnastej, bo będzie za późno i zaczniemy bez was. Ty wiesz to teraz, a weź jeszcze chleb ze swojego zamrażalnika, weź no. Ja się boję, że braknie. O masz, Boże, Beata, już są, no. Wciągaj brzuch. Zaczynamy Wigilię.